Jak się cieszy. Tabaś, wszyscy na ciebie.
Bo Tabaś pobiegł, kurwa.
No nie wiedziałem, że ich tam nie ma.
Kanekiego jak jebnął, to się zgiął w pół, kurwa.
Ale jak Tabaś podnosił tego
Odwrotnie, ja podnosiłem Tabasia.
Harry'ego, Harry'ego zaczął tak nagle dziwnie wykrzykiwać.
O kurwa.
Dobra gra, świetna.
To nie wiem, byśmy musieli mieć chyba, nie wiem, postacie na kurwa tak <laughs> zrobione, że...
Nie wiem, czy nawet to by to coś pomogło.
O, super. Rozłączyło mnie.
O, no to poczekamy po prostu na ten, na parkingu.
Mnie też rozłączono. <laughs>
Od razu lepiej sobie wyłączyć całkiem grę.
Ale tylko ja i Tabaś jestem.
Musieli mieć takie postacie, to normalnie nic nie robiąc zadają wrażenia.
Pomiń ten Tabaś. Dobra, zapraszam was, zaproś.
A co i szo? Fajne boty mamy.
Mary.
Ja sobie wyłączyłem grę, także.
Zaproś Rafał.
No, to najlepiej od razu zrobić.
No, zrestartować.
Sio, Tatsuo.
Nie, ja normalnie od razu <laughs> jem. Nie musiałem restartować.
I dobierał nam pierwsze levely, super.
Co mówisz?
Boty nam dobiera na pierwszym levelu. Powinny mieć co najmniej piąty, skoro mamy dwie czaszki. <clears throat>
Chciałabym...
Chodzimy! Jakieś tam. Patrz tu coś tu samurajak pisze.
Chora!
Weź mnie zaproś, bo nie mam nic.
Kurwa, rozszybko.
Już cię zapraszam. Zaproś Mateusz.
Mówią coś o kwarantannie, o koronie.
No, że samurajskie miecze są dobre przeciwko maseczkom.
Tak. Że szczepionki chuja dają. I dlatego nauczyciele...
No, że lepiej popełnić harę.
<laughs> Dlatego nauczyciele siedzą w domu, bo są zaszczepieni.
Zamiast się zaszczepiać, lepiej popełnić harakiri.
Silence. They don't know we are here.
Piłą mechaniczną, patrz, masz piłę namalowaną.
<laughs>
Kurwa, jaki rower fajny.
A jebali mi składaka.
A jak nie zrobisz harahiri, to ci wleją coś do napoju, bo tu masz takiego chłopa namalowanego, jak coś wlewa gdzieś, kurwa.
No.
No
Te dezynfekatory. A tu widzisz ten obrazek niżej?
A
Że tak się chłop wystraszył?
no. To Tabaś.
Jak się wystraszył, że hej.
To jak się zaszczepisz, to stajesz się czarny.
<laughs>
Ja pierdolę.
<laughs> Za to będziesz miał tę monetyzację.
No i tak kurwa nie ma zaznaczył.
Dobra.
Idziemy.
Czemu ja mam tak mało amunicji?
Go, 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 koronawirus.
Kurwa.
A tu co tu jest? Jakiś reżim.
Koronawirus.
Jaki fajny plakat, ziomek się tak drze i w ogóle.
Ej, przecież normalnie teraz nawet nie można mówić, że właśnie koronawirus i tak dalej.
I ten plakat jest jakiś zajebisty.
Że obcina mu głowę, czy gryzie w
Tutaj
There will be more
głowę?
to co to?
around.
Nie, nie, ten tutaj, ten u góry, tu.
A ten.
A tu w ogóle, kurde, nie wiem co on gryzie mózg.
Gdzie Mateusz już poszedł? Heniu, poczekaj na nas.
U
They're here.
mnie by nie znalazł. Ciekawe, co się stanie, jak pójdę bokiem.
A jest przejście?
No.
Tak, możesz tu.
O, co to?
I didn't understand why we evacuated the whole country.
Nie mogę tego otworzyć. Ciekawe, czemu są takie skrzynki,
Patrz,
No one would survive
które normalnie
patrz nagle
this.
by są skrzynka.
na dwie czaszki, jak nagle ich mało było tutaj.
O.
Looks like everyone got out.
A tu kurwa można jeszcze dalej kompletnie. Czemu nie mogę tej skrzynki otworzyć, jakbym mógł?
O, patrz, tu granaty są.
Kurde. Tego biegnij, przecież no. Tamten jak się wygiął i
Zadamaj był!
Eyes peeled.
Ale
There's a hider.
Tu są z bronią już od razu.
Gdzie?
a jak się wygiął.
Czy nie? Nie, myślałem.
Nie, nie.
A czemu mnie to normalnie się w miarę wygiął?
U mnie się wygiął tak kuźwa, jakby se miał robić.
Ej!
Those shots came from the highway.
Wow. Tył.
Jakby se miał robić loda, ale na odwrót.
Enemy contact.
<laughs>
We're okay, but that sun is going to be...
O, tu jest, widzisz to. Dwururka zapasowa.
Come on, motherfucker!
A, to ja sobie wezmę.
Dawaj! O. Dawaj! Dawaj!
Gruby, gruby Rafał!
Gdzie?
Kurwa, dwóch, a nie
Nie.
I thought he'd never go down.
Too close.
Daję radę!
Zatruł mnie koronawirusem, kaszlą na mnie.
Opluł mnie!
No i teraz to na pewno ci w ogóle zbanują film za tyle koronawirusów.
A przestań, tak, już nie mam.
That bus can't move without us. They'll never make it.
O! Ale znalazłem coś fajnego.
Ja z dwururką biegam.
To ile wiadomości by musieli zbanować?
Używajmy sformułowania wirus.
To
Gather together, then we push on.
Team 4, we need all of you here before we move into the tunnel.
Rescue leader, we've reached you.
Rafał, ulecz się i tu masz dodatkową apteczkę.
Gdzie?
Czy była tutaj dodatkowa?
We need you to stay close.
A nagle tu apteczki dają. O.
Kurwa, kogo ja leczę?
We're not moving without your protection.
Nie wiem.
Nie, lepszy jest szturmowy jednak.
Better.
A co to będzie? Nie, to strzelba, to nie.
Ja idę z Kanekiem do przodu.
O, coś tutaj jest.
Drut kolczasty. Mam.
Może możesz założyć na ten.
Plecy raczej puste.
You are in my world now!
Z pleców chyba nic nie pójdzie.
Palę się.
Ja też.
Karabin sportowy główny, no to jest raczej chujowy.
Found defenses!
Coś się gdzieś wdarło chyba.
Sounds like a hider.
Point them down.
Po tu w dupę.
Auto turret online!
Chodźcie no!
Cover me!
Come on!
They're everywhere!
O jest, czemu on nie jedzie?
<laughs> Pomóżcie!
Automatyczna wieżyczka.
This is too far. We can't go forward.
Reload!
To Jezu, naprawdę tak blisko niego trzeba. Ty, a co tu się nie...
Co to kurwa było?
No chuj podchodzisz do takiej.
A gdzie tu były apteczki?
Nie wiem.
No, była jedna tylko tam wcześniej.
This should hold them back.
Ej, chodź, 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 no, chodź, no, chodź, no, chodź, no, chodź, no, chodź, no, chodź, no.
Tu jest amunicja. Tu jest apteczka, ten Harry.
Hazmat is dead!
Dzięki.
That's it. All clear.
Przyda mi się, bo
Ej, masz ładunek wyważający?
Nie.
They'll be like flies in a web.
tu będzie rozpierdalanie.
Rescue leader, why are we stopping? Road barriers raised to keep civilians from jamming the port.
Chłopaki, czekajcie na mnie!
We can lower them. I know there's a control panel nearby.
Nie macie jakiegoś ładunku, żeby tu wypierdolić?
Nie.
They're coming.
Tak.
Auto turret set.
A ja znajdę, ja ci to mówię. Gdzie wy idziecie?
Jak otworzyć tę barierę?
No ja klikłem.
Nie wiem, może będzie pisać zaraz.
Ja klikłem.
It shouldn't make that much noise.
Zacina się jebany.
Those jams are covering the barrier.
I trzeba bronić.
Slowing slowly, but it's
Rozpoczynaj tę bitwę, jebać.
Weź WD-40!
working.
Popryskaj!
Set up defenses! Use whatever you can find!
Tutaj chłopaki, tu. Biegno.
Miejmy nadzieję, że z innej strony nie pójdą.
Frag out! You don't stand a chance! I see a screamer!
Łosu w dupę!
Hazmat suit coming in!
The barriers are dropping. Almost there.
Dwa.
Ej, pomocy.
O, gruby!
Strzelam, strzelam, strzelam!
The blue is dead!
Dobra, leży. To jest kurwa.
Ło.
Zajebiście.
You are in my world now!
Ty, bo ich tu dużo idzie.
Reload!
Zupełnie amunicję w tej wieżyczce.
No chyba, że tu
Uzupełnij tam tam.
We're going through.
nie idą.
Dobra, jedziemy.
Weź.
Dobra, baw się.
Did you ever see anything like that?
<laughs> I've never killed anything before today.
Dobra, spierdolamy do przodu.
Technically, they were already dead.
Here they come!
Kurwa, bo nawet piwa nie mam żadnego. Albo w sumie.
Friendly fire!
Jakie echo pod tym tunelem.
O, jak ale łok.
O, fajnie.
Reload!
Ała! O kurwa, plecy.
You are in my world now!
Ja będę patrzył plecy.
O kurwa, tutaj jeszcze sobie.
I'm reloading.
Ej, Dominik, bo za twoich pleców ci zaraz plecy zrobię. To już nie. No kurwa, biegną jeszcze.
Looks clear. We're heading to the checkpoint.
Dominik, chodź.
Idę, idę.
Oni tu biegną z boku.
Fish in a barrel.
Ja się tu rozglądam za czymś.
Reloading! Learn to aim!
Ale nic nie widzę.
Czego do... Co?
Command, this is checkpoint 6. I have the last bus passing through on final approach.
Jak pojechał nagle tak szybko, kurwa?
No, bo już jesteśmy na miejscu. Yo, hello.
O, ładunek wyważający.
Sir, I have 34 people on this bus.
Okej, będzie tutaj jakaś bitwa. Pewnie.
Tu jest skrzynka, ale nie do otwarcia.
Command, this is Team 4. We'll cover the western gate.
Macie coś, żeby gdzieś wyważyć?
Nic nie mamy. Ja nic nie mam.
Floor it, rescue leader, and don't look back.
Czekajcie chwilę.
Thank you, Team 4. Do your best.
Więc...
No chłopaki, czekaj, ta ja idę już.
Robimy ci miejsce.
To Tabaś jest miejscu armatni, odpierdol tak.
Shoots, I'll take it.
A to wszystko w miarę przeszukane? O, amunicja. Są jakieś normalne bronie?
Hiroji, was LA this bad when you were there?
Kurwa nie.
It was different. How so? A lot of guns, everybody's high, panic, bad combination.
Ej, nie.
Co jest?
Ła, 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 plecy.
Gruby.
The big one's gone!
Ej, z góry!
Reloading! I spotted a stalker.
Ała!
Ale się nie wystraszył jak Tabaś.
Mały zawał miałem.
<laughs> Dobra, ała Tabaś, idziemy razem.
Ej, a tu jest Tu jest nieprzeszukane z boku.
Trzeba patrzeć, bo też
Oj, skrzynkę mam.
szmule wstają z ziemi.
Karabin bojowy. Ty kurwa, jakiś karabin szturmowy. Kurwa, ale zajebisty.
<laughs>
What's in here?
O Jezu. O, tu jest więcej japońskich tych.
Czego? A.
No, plakatów. Łoty dupa. Kurwa, ale to niecelne jest. Ja pierdolę. Ała! Pierdalamy!
Helikopter! Helikopter!
Kapitanie, spierdalamy.
Fuck! Za mną biegnie! Pomóżcie!
Bo ja już nie przejdę.
Kurwa, spadłem.
Jak ja mam tam wejść, chłopie?
Po tym bucie.
This is Team 4, 50 meters from the gate.
Could be here any moment. We need defenses.
No nie mów, że jeszcze.
Are you alone? We have men defending gate 2 on the other side of the channel.
Pierdolta się, panie. Tabaś tu jest do wysadzenia,
Tu coś jest.
Set up in that parking garage and check in with them.
chodź. Masz ten ładunek?
A, mam, cześć, gdzie ty jesteś? Aha. Kurwa, gdzieś ty tam polas?
Tu jest.
Uuu. Gdzie jest do wysadzenia?
No tu, ślepoto, tu masz.
A. No siatka elektryczna, no bierz. O.
Siatkę.
Czemu tam do góry samochody jeżdżą? Przecież, kurwa.
O, tutaj jest ten.
Czekajcie. Już idą?
O, apteczka mi się przyda.
Ulecz się, no. O kurwa.
O, weź no, bo używam apteczki.
Automatyczna wieżyczka.
Można to zamknąć, ale poczekaj.
Stop, jak my mamy stąd wyjść?
A gdzie ty jesteś?
Tak jak żeśmy weszli, kurwa.
Hazmat suit coming in!
Dobra, spierdalamy.
Stary, tutaj nie...
Tu, tędy! Rafał!
A ja szukam jak debil wyjścia. Z czego się kurwa śmiejesz?
Ej, kurwa, miałem siatkę elektryczną, gdzie ona przejebała?
Electric grid up and running.
Zamieniłem elektryczną siatkę na ten kurwa. Oczywiście. Ej, gdzie mogę siatkę jebnąć?
No musisz patrzeć, no tam masz pokazane na biało, taki wiesz, podświetlone.
Go for headshots!
Dobra.
To po co my ten autobus kurwa broniliśmy?
Ale fajne krzyki. Góra.
Boże, biegnie tam, kurwa, tu nim.
Jak chłopy!
Friendly fire!
Ty, mówcie, jakby tu nagle po mojej prawej coś wychodziło.
I to jeszcze wychodzi ten gruby!
Ła, kurwa, co to było?
Reloading!
O chuj! Kurwa, co mnie bije? A dezynfekuj. Wypierdalaj, kurwa, dziwki jebane.
Jeszcze idzie góra.
No ja słyszałem, no.
Hazmat down! Look out for the gas! Found defenses!
O, gruby, gruby! Chodź do góry, Rafał! A nie, dobra. Ła!
Jak go wyjebało! Teraz tamtej?
Kurwa, gruby. Ła, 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 ła.
Somebody get on gate 2!
Z prawej bardzo sobie idą właśnie.
They're climbing the gate!
Ochrońcie, obrońcie, wyeliminujcie, ej, mamy tam iść.
Jezus, no tak, macie tu iść, przecież ja tu jestem.
Ej, no. Chodźcie tu!
Idziemy.
O, w pizdę.
No kurwa! Jesteście tu?
Ja jestem, no strzelam tam.
Tak.
Za tobą, Kaneki!
Gdzie to jest?
Kurwa, tam bokiem idą.
Kurwa, druga strona.
Teraz tam!
Incoming from the cargo terminal!
Ja pierdolę.
Ale ich nasrało.
You are in my world now!
O! Kurwa, ej, amunicja gdzieś tu jest? Jest, była.
Hazmat is dead!
Nie mam kompletnie amunicji. Aaaa!
Infekowanie, shit.
Kurwa, Dominik chodzi tu na bok.
You don't stand a chance!
O kurwa, ile ich wybiegło, ty.
O, dupa się przewracają o siebie.
I'm empty!
Pusty!
Wybuchowy, nie, screamer.
O ty dupę jeża.
Idę po amunicję, bo nie mam.
Screamer is down!
Ej, Dominik tu na prawo była. Tu do góry jest amunicja.
No tu też jest.
Ej, chodzi tu w ogóle, tu jest.
All that practice paid off.
Ła, ła, ła.
I think it's clear. Let's go.
Command, I think we are clear.
Już?
Już? A co, tak słabo było, czy co?
Wow.
No nie, pytam się, czy po prostu, czy już jest, czy nie.
On our way.
Team 4, this is Rescue Leader. We'll see you on the ship.
No na piątej tym czaszce to by było nie.
Roger that, rescue leader.
Coś ty.
Kurwa, nie, nie.
Teraz było ile zombiaków, co by było na ekstremalnym. Jeszcze oni mają cię na hita na tym ekstremalnym.
I pamiętaj jeszcze, że nie masz na pewno tyle apteczek, tyle granatów i innych rzeczy.
O.
Oczywiście.
Oczywiście.
Brawo, kurwa, prawie zombie zabił.
Jak najbardziej.
708, patrz, patrz, jaka siła, kurwa. W końcu coś mi wyszło.
Najwięcej otrzymanych obrażeń, uhu! A nie, to jest najmniej.
O, jakieś nowe głębokie kieszenie.
Głębokie gardło, tak?
Co to jest? Dostosuj, klasa. Co to jest?
Sanietta, mam jakieś sanietto.
O, możesz przenosić do 25% więcej amunicji do broni głównej i zapasowej. No i to mi się podoba, kup.
Dwa razy jeszcze mi dasz piwa.